Witam wszystkich Państwa na fajnym oraz ciekawym kanale, jakim jest właśnie kanał Gazetki Sklepowe, który zawsze udostępnia dla Państwa aktualne oferty oraz promocje Państwa ulubionych sklepów. Raz mniej, a raz więcej, ale zawsze jest warto przeglądnąć niniejszą aktualną ofertę. A także warto zasubskrybować nasz kanał Gazetki Sklepowe. Oczywiście również namawiam Państwa do kliknięcia łapki w górę pod filmem. Tymczasem życzę miłego dnia, pozdrawiam oraz do usłyszenia w następnej ofercie Państwa ulubionego sklepu.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Flying, get on board. We're smiling on top of the world.